Kubusiu, a ty pamiętasz, że dzisiaj jest dzień babci, a jutro dzień dziadka? Może jakieś laurki porobimy, co? No, daj piórniczek Kubusiu, ciocia ci tutaj pomoże zrobić coś, narysować. Nie, Kubusiu, nie, ciocia już nie ma dziadków. Nie, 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 ale co roku jeżdżę, jeżdżę na cmentarz, żeby odwiedzić. No, no dzisiaj też muszę się przejechać. No a ty, Kubusiu, pójdziesz dzisiaj kupić kwiatki dla babci. Pój- Ach, jest pięknie, pięknie widzisz Beatę. Tu jakieś listki. To co, dzisiaj babcia pewnie jakiegoś ciasta napiekła, co, co? Ale ty wiesz, czy jest najlepsze, prawda? Ja, Kubusiu, widziałam takie poduszki w sklepie, najlepszy dziadek, najlepsza babcia, no. Oj, teraz tych prezentów to robią naprawdę, co niemiara. A no wiesz, Kubusiu, no jest ten dzień matki, dzień babci, dzień dziadka, no, dzień dziecka. No tak, ale oczywiście dnia ciotki to nikt nie wymyślił, bo po co? Człowiek się stara, opiekuje, wychowuje, piecze ciasta, rozpieszcza, mm, a nawet czerwonej kartki w kalendarzu nie dali nic. Ale ja się nie denerwuję, Beata, uspokój się. Nawet laurki na dzień babci robię ja. No, no, a żadnego uznania w kalendarzu nie ma ciotka, bo po co? O, jeszcze się maznęłam. A gdzie ty, Kubuś, idziesz do komputera? O, nie, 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 to przecież jest laurka dla twojej babci, a nie dla mojej. Chcesz, to bardzo proszę, porób sobie sam. Poniedziałek do szkoły, ale po co? Przecież są ferie. Ach, macie występy dla babci i dla dziadka. Patrz, patrz, Beata, o, występy, wierszyki, piosenki, proszę bardzo, oczy, dla babci i dziadka wszystko, pewnie, pewnie. A dla ciotki, o, ochłapy z rosołu.